Cześć, dzień dobry, witam Was dzisiaj, ArekOdDrukarek z tej strony. Dzisiaj mamy takiego wielkiego stwora, który tam, tutaj, tu koło mnie stoi, więc sprawdźmy go, co to jest stary C L X, <laughs> potężny, wielki, więc trzeba sprawdzić, co z nim jest. C L X sześć dwa dwa zero F X, zobaczcie, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt centymetrów i to, co on tutaj ma. Kasetę o dużej wydajności, tak mi się wydaje. One tak wyglądają, słuchajcie, ale cztery tysiące stron tylko z jednej kasety. Z Blacka chyba zrobimy pięć tysięcy. No, wyglądają zacnie. Urządzenie stało bardzo, ale to bardzo długo, by trzeba było sprawdzić, czy w ogóle drukuje, czy jak drukuje, jaka jest jakość. No i będzie dalej do eksploatowania. Natomiast z tego, co właściciel tego urządzenia mi powiedział, to na bardzo długo przeleżało, więc zapraszam. Dobra, jedziemy z tematem, ale trzeba by było najpierw wziąć i ściszyć granie na żądanie. Przeniosłem tego klamota tutaj. Kurwa, jest tak wielki, że jestem za mały. <laughs> Dobrze, że mam krzesło. Poczekajcie. Tutaj wtykniemy. <laughs> Może na krzesło wejść, albo jeszcze lepiej zrobimy. Już. Żeby tego nie rozłączać. Moment. Jestem na podium. Jestem na podium, maszyna się uruchamia. Nagrzewanie, proszę czekać. Ustawimy sobie datę. Jak nagrywam ten film, jest dzisiaj piętnasty dzień. Okej. Październik. Kurwa, co ja zrobię? Godzinę teraz. Hmm. Godzinę załóżmy, że będzie godzina trzynasta. piętnasty dzień października mamy, no ale, ale nie zdążyłem tego kliknąć. Papier jakiś jest. I co tu teraz trzeba by było sprawdzić? Tonery pokazuje nam, zobaczcie, we wszystkie sto procent menu czytelne. Jak na starego Samsunga to czytelne. Mam nadzieję, że GoPro jakoś to sobie yy, wychwyci. Myślę, że tak. Tam lampa na górze nam smuży, a jest coś takiego jak raporty. Wszystkie raporty, konfiguracja, materiały. Zróbmy o materiałów, niech, niech druknie. Yy, co? Nie będziemy mieli co robić z tym urządzeniem? Zaraz jeszcze przejdziemy do komputera, zobaczymy, czy coś takiego C L X sześćdziesiąt dwa dwadzieścia jest dostępny i za ile.
Nie wiem, ile stało. No podobno długo. Jest papier. Ale zobaczcie, pozostawia jakiś paseczek. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm, pokazuję, pokazuję. Wydaje mi się, że będzie to sprawa Black Edition czarnego toneru. Natomiast jeszcze sobie raz wejdziemy tu w konfigurację systemu i w raporty. Informacje o materiałach już widzieliście, ale teraz czy będzie coś takiego jak strona demo? W większości przypadków jest coś takiego w tych urządzeniach. A tu nie ma? Nie, no to już wydrukowałem. Konfiguracja, książka adresowa. Hmm. No nie mam. Nie ma czegoś takiego, albo ja nie widzę. Natomiast urządzenie, całkowita liczba stron pokazuje nam tylko na trzydzieści trzy tysiące sto. Bardzo mało, jeżeli chodzi o tego typu sprzęt. On na pewno dużo więcej potrafi. No! I robi charakterystyczne takie cztery. Dzień dobry. Zaraz wracam. Dobra. Więc tak. Pierwsze co, no, spróbujemy sobie chociaż kserokopię zrobić tego, takowego dokumentu z Minolty. Załóż, muszę się władować na, na drabinkę. A dlaczego? By trzeba było wyczyścić, ale ciekawe, czy pod spodem, na wierzchu też jest. Na wierzchu też jest, zauważyłem już pył. <clears throat> Czy będzie pod spodem? Tego nie wiem. Użyję do tego lokowania produktu. Dobre są. Używamy w domu. Na printworksklep kropka p l macie. I sprawdziły się. Tym bardziej, że kancelaria ode mnie zamawia te produkty. A pan Piotr to jest naprawdę człowiek, który byle czego nie bierze. Musielibyście zobaczyć, jakim samochodem jeździ. Nie wiem, czy milion by starczyło. <clears throat> I mój Arek przywieź dwa, ale nie okna, akurat on bierze do biura. Do biura? Gdzieś tam jest. Ładnie pachnie.
Dobra, to teraz tak. Ja wlezę na drabinę, bo takie wielkie jest to urządzenie biurkowe, że muszę wejść. I to jest wydruk tradycyjnie z Minolty na porządnych materiałach. Printworld sklep. Znowu zajechałem reklamę. Pewnie ktoś się będzie irytował. Nieważne. <clears throat> Tak wygląda wydruk na tych materiałach. Pakiet deweloperów, jakbyście chcieli, po jednym przelocie również mam. Wydałem na nie kiedyś parę złotych i tak sukcesywnie po jednym sprzedaję. Kolor. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Samsung. Zaraz zobaczymy, co to jest warte. Naszykowałem toner czarny. Klient go przyniósł nie z mojego sklepu, bo miał firmy na A. Nie reklamujemy ich, bo to nie ma najmniejszego sensu. Chyba że zapłacą, <laughs> to wtedy ich zareklamujemy. Będę zmieniał oświetlenie. To wywalimy. Z K Z T. Kiedyś był... No, taką zajawkę miałem. Zakład Konserwacji Zabytków Technologicznych, bo zawsze do mnie trafiały najstarsze sprzęty, jakie tylko się zdarzają. Wyrwiemy to, pomalujemy i zrobimy nowoczesne serwisowe oświetlenie. <laughs> A będę musiał usiąść dzisiaj przy tym, przy tym i to zrobić. Dobra. Rejestracja kolorów, cuda na kiju się dzieją i zabieramy się za trzydzieści tysięcy, słuchajcie, to nie jest dużo jak na taką maszynę, która potrafiła dużo więcej. Yy... Zaraz wracam. Wszyscy teraz akurat. Następna robota się szykuje w broderku. <clears throat> Dzisiaj wskrzeszałem na szybko trzydzieści pięć pięćdziesiąt. Standardowo zasilacze czepią. Miałem zasilacz, ten jest uwalony, ale myślę, że uda się je jeszcze naprawić, bo drogie są. Chińczyki mają po czterysta złotych te zasilacze, słuchajcie. Jest? Jest. Głęboko ta kartka siedzi. Nie no, do bani to wygląda <laughs> jak kolor używa. Tonery. Tonery Z cztery. Yy, to jest wina toneru, słuchajcie. Jeżeli bardzo długo stało, t-, yy, bardzo długo to stało, zobaczcie, próżą, smużą, pozostaje nam nic więcej jak je wymienić. A dlaczego? Dzieje się to z takiej, z takiej przyczyny, że jak to długo stały, stoi gdzieś, listwa, która ma za zadanie zbierać, ona już się odkształca. Już nie jest taka, jak powinna być. Najpierw zrobimy sobie test na kolorze czarnym. One też leżały, nie? Te tonery. Ja nie wiem, w jakiej kondycji są. Czy on leżał w drukarce, czy tu. Podobna historia może być, natomiast zawsze jak leży toner zabezpieczony, to powinien mieć, powinien bynajmniej mieć, nie dociskać, raz, że ta listwa powinna nie dociskać i powinno to, krótko mówiąc, się nie wydarzyć. Taka duża kaseta, ciężka jak cholera i tylko pięć tysięcy kartek z niej można wywalić.
Wydaje mi się, że wszystkie by były zmuszone do wymiany. Ten czerwony też jakoś jak dziwnie pisze. To wszystko na pasie zostaje i taki jest, a nie inny efekt. Zrobimy sobie teraz wydruk czarno-biały, żeby wykluczyć już te po, pio, poziome, czarne kreski, czerwone. Chyba nie będę miał czerwonego. Klient mi przyniósł yellow. Nie, jest magenta. Jest magenta. Że zerknąłem, jest magenta. To czarne i czerwone mamy. Nie robi żadnych innych smug, zauważcie, poza czerwonym, a na czarnym to widzieliście na czarnym. Czyli zrobimy sobie ten raport o materiałach eksploatacyjnych. Żółty też już zaczyna gdzieś tu machać. Kurwa, wszystkie by trzeba było zmienić. Długo to wszystko leżało. Wchodzę do góry. Kalibracja, dostosowanie. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dwadzieścia osiem żółty. No to ma prawo. I czterdzieści jeden kolorowy. Dla przykładu miałem w oryginale do jednej z drukarek H P i oryginał miał czterdzieści jeden procent i fatalnie drukował. Filmu nie nagrałem i żałuję teraz, żeby wam pokazać, że oryginał nie zawsze jest dobry. No jest najmniejsze prawdopodobieństwo, że będzie jakiś badziewiasty, ale jednak, ale jednak i też już mnie to wszystko nie zdziwi. Mam nadzieję, że z częściami samochodowymi tak nie jest, chociaż też wszystko różnie. Tu już ja zauważam takie pylenie żółte, także żółty też jest do wymiany. Poza tym, że czerwony robi krechę, żółty pyli, czarny robi krechę poziomą. No i pomimo tego, że są tonery, tonery są do wywalenia. C L X sześćdziesiąt dwa dwadzieścia. Długo, jak to Samsung. W tej chwili ja bym sobie sprawdził C L X sześćdziesiąt dwa dwadzieścia. Zaraz będziemy jechać z tym sprzętem. C L X. Co mówi na to pan Google? Co mówi pan Google? C L X sześćdziesiąt dwa dwadzieścia. Coś takiego, jakaś firma Inco, co zarobi to na winko, wypuszcza to za tysiąc sto pięćdziesiąt odnowione, czyli używany, taki C L X. Słuchajcie, jeszcze wartość ma używany na pra-, platformie, platformie, yy, a nie, to jest inny model, kolorowy, ale to jest sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt, wyższy model tegoż urządzenia, a dwa tysiące pięćset złotych na eBayu używany, ebay kropka p l, ale na, na eBayu tam się czasami wyrywa tak dużo dziwnych ludzi z jakimiś takimi cudami, że ręce opadają. Odnowiony znalazłem na jakimś dziwnym sklepie. F X się zwie i kosztuje tysiąc sto pięćdziesiąt złotych. <clears throat> Toner Wpiszmy tą frazę. pięć tysięcy z czarnego, z koloru cztery tysiące, toner odnowione, odnowione dwieście pięćdziesiąt osiem złotych. Kurwa drogo. tysiąc trzysta, nie, to jest coś innego. dwieście pięćdziesiąt złotych, komplet tonerów dwa tysiące złotych. Nie dałbym nigdy w życiu. Yy, może wejdźmy sobie na platformę, na której sobie sprawdzacie na, zapewne wszystkie sześćdziesiąt dwa sześć, sto złotych, jakiś refurbished. Nie, jest tu napisane, że nowe, stówkę. Stówkę na sześć tysięcy stron jest napisane. Na tamtym zamienniku, który klient dostarczył, jest napisane pięć tysięcy kartek, więc nie wiem, w co wierzyć. Toner Black pokazuje na sto procent w tym momencie. Menu, system, raport i stan materiałów. I zobaczymy, czy zniknie nam pozioma krecha, którą mieliśmy tutaj, a później zabierzemy się za krechę poziomą czerwoną. No wielka, wielkie urządzenie, nie? Where are you? Jest. Nie ma krechy takowej, jest krecha czerwona. A dlaczego jest czerwona? A to dlatego, że jeszcze na pasie pozostałości zostały, więc kilka razy by przekręcił w czarnym i to by znikło. Dobra, i to już teraz wam kurwa pokażę, co to za tonery są. Firmy na A. Czasami coś tam miewam od tej firmy. <clears throat> U mnie na sklepie ich nie kupicie. A przecież widzieliście już w tym filmie tyle razy. Wszyscy wy jesteście bardzo inteligentni i przebiegli. Zauważycie wszystko, co trzeba, albo czasami co nie trzeba, więc co ja będę durnia z siebie robił i ukrywał pewne rzeczy. <clears throat> Po prostu tego nie powiem i tyle. No. A z tą dystrybucją zresztą współpracuję. Może nie kupuję, ale współpracuję, bo fajne chłopaki tam pracują, którzy załatwiają i ogarniają tematy. Kiedyś pracowała tam taka kobitka, która ze mną załatwiała sprawy. Nawet była tu raz u mnie, ale chyba zmieni-, zmieniła pracę, bo w ostatnich czasach to przecież przez dziesięć lat to by pracował w jednym miejscu. No ja. Od dwudziestu. A jedyną stałą to zmienna, więc jak macie możliwość, zmieniajcie swoje roboty i się rozwijajcie. Rzeczy, którymi się teraz zajmuję po pracy, nie powiedziałbym, że będę robił takie tematy. Już nawet filmy nagrywam. Motoryzacyjne, a co? <laughs> Tylko nie ma mi kto ich obrobić, a samemu nie mam czasu. Pewne rzeczy będę wrzucał na inny kanał.
Oczywiście w momencie, kiedy będę potrafił Wam więcej pokazać możliwości, ale tam bardziej chodzi o fan z napraw samochodów. Na razie naprawiam swoje. Będę w swojej lawecie wymieniał miskę olejową, yy, półoś lewą i ambitnie chyba na wiosnę zostawię sobie cały rozrząd do trzylitrowego boksera. To będzie wyzwanie. Rozpierdolę pół lewej strony samochodu, żeby wymienić łańcuch rozrządu z wszystkim. Zobaczymy, czy ruszy. Na szczęście jest to moje auto, jak się rozpierdoli, będę miał pretensje tylko i wyłącznie do siebie i nikt mi nie zarzuci, panie, jak pan żeś to zrobił. To będą takie fajne case'y. W Volkswagenie końcówki drążków zawieszenie robiłem w tą sobotę, nagrywałem to. Rozrusznik już wywalałem z tego samochodu. Fajny case, wiem gdzie, co i jak. Wulkanizacją zajmuję się już cały czas, praktycznie na etat. <laughs> Jedną czwartą etatu. Także rozwojowo, słuchajcie, rozwojowo. <clears throat> Na razie swoje... Aha, w B M W będę wymieniał uszczelkę spod czujnika oleju, jeżeli będę wy-, wyciągał już i wymieniał olej, to przy okazji zrobię, ale podnośnik mi dzisiaj albo jutro przychodzi, nożycowy, żeby to podnosić jakoś tam się wpełzać pod to. Dwukolumnowego nie chciałem, bo tam miejsca też nie mam, a on wysoko podnosi. Także nożycowy w zupełności mi wystarczy do takich jakichś szybkich napraw. Silników nie będę wyciągał, a zresztą kto wie, co przyszłość pokaże. Może i silniki będziemy dłubać. W przeszłości to robiłem. Co prawda to były silniki od, od Kamaza, <laughs> Tatry Wielkiej, Stara, starodawne sprzęty, których już na drogach zresztą nie widzicie. Te stare Tatry zniknęły. Bardzo długo to trwa to przygotowywanie po zmianie tonerów. Jeszcze żółty nam pozostał i chyba tam żółty mamy. Tak mi się wydaje. Tutaj, <clears throat> aha, tu było, to było ta kartka, co teraz wydrukowałem. <clears throat> Czarny zniknął, te smużenie czarnego zniknęło, ale pojawiło się czerwone. Listwy, listwy siadają, krótko mówiąc, i po takim czasie. Zobaczcie, jaka jest data produktu, dwa tysiące jedenasty rok. E? Nie wiem, skąd on tą datę bierze. Chyba z chipa nie szczytuje, bo to jest... Tyle by miał? Gdzie nie, nie wiem, czy taka marka w ogóle już w takim kartonie była w tamtych czasach. Data ostatniego użycia. pięć lat temu.
No już, już. Jest sto procent czerwony. My jeszcze raz sobie wydrukujemy system, raport, materiały, ja. Zobaczymy, czy już to nam zginęło. Po czym wrzucimy sobie jeszcze yellow świeży, bo tam smużenie było. Jest, wylatuje. No jest, jest czysto. Gdzieś tam coś zostawił, ale to prawdopodobnie się wytrze. Jest lepiej, jest lepiej. I teraz kopia kolorowa. Wiecie, te tonery też trochę stały, nie? Kopia kolorowa tak wyglądała. Pokaż się. No i teraz tak. Nie mamy już żadnego cienia yy, innego, więc kolory odzyskaliśmy. Kolory odzyskaliśmy. To mamy oryginał, to mamy kopię. Oryginał wydruk, a to mam kopię. No kopię, kopię. No to wiadomo, że to będzie kiepsko. Natomiast, natomiast nie smuży już nam w czarnym kolorze, więc jesteśmy zadowoleni z tej sytuacji. Pozostało nam tylko zmienić jeszcze na yy, yellow. A nie wiem, czy yellow klient dostarczył. No pewnie, że dostarczył. A tam mamy dwadzieścia osiem procent, więc, więc jak mamy dwadzieścia osiem procent, to zróbmy już kompleksowo. Wywalmy to. Stare zleżałe tonery, można powiedzieć. Pozbędziemy się, ten dwadzieścia osiem procent nam pokazywał i na pasie pozostawiał już. Czyli ten już ma swoje za sobą i pewnie przy duż-, dużym nałożeniu kolorów można by było powiedzieć, że odzywałby się. Jeżeli już zostawia na pasie, to na wydruku prędzej czy później też będzie pozostawiać. Zrobimy... Dobra. Niech też zrobi kalibrację i otworzymy, zobaczymy, jak pas będzie wyglądał. Telefon. I zaraz do Was wracam, bo ta rejestracja chwilę trwa. Dobra. Po raz czwarty albo piąty wchodzę do góry. Pokazuje nam sto procent, jeżeli chodzi o materiały. Yy, trzy zmieniłem poza błękitnym, który nie powoduje żadnych problemów. Teraz zrobię sobie pstryk na kolor i niech sobie zrobi kopię. To jest... A kurwa mać. Przecież tu nie ma kartki! Anuluj!
A, anulował. Ok, jeszcze raz. Teraz. To jest po wymianie trzech. To było przed wymianą. I to wygląda tak. Yy, patrząc na to, że jest to maszyna taka stara, robocza, liczyłbym na lepszą jakość, nie? Tak, to drukuje. No drukuje, jest kolor, jest wszystko, ale tak kolokwialnie to powiem, dupy nie urywa. No, no i kurwa zmieniłem no, na nowy żółty. Kreski robi. Tu się pozbyliśmy wszystkiego. Kreski mamy. Kreski mamy yy, tu. Bo ten toner leżał nie wiadomo ile w tym. Jeszcze. A zauważcie, na tamtym pseudopusem, co próży, kresek nie było, nie? Ale już puszczał na pas transmisyjny. Czyli może się okazać, że no będzie trzeba go zmienić, koniec i kropka, bo będzie, krótko mówiąc, zleżały i pomimo tego, że jest nowy, nie nada nam się do niczego. No ciągle są raz, dwa, trzy, cztery piękne obroty bębna. Zauważcie tutaj jedną rzecz, że ten syf na nim, krótko mówiąc, zginął, czyli nie ma próżenia, ale za to jest to. Czyli by trzeba było zmienić. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. To urządzenie uważam za ogarnięte. Wielki stwór, bardzo ciężki, ale jeżeli chodzi o jakość jego wydruku, dubska nie urywa, zwłaszcza że to było na pewno drogie urządzenie i do dzisiaj sobie dużo pieniędzy liczę za to urządzenie, za wydajność tych pięciu sześciu tysięcy stron w B K w kolorze cztery tysiące. Printworld Sklep to była reklama, wypowiedzcie się na temat tego starego urządzenia. No i wszystkiego dobrego Wam życzę. Subskrypcję pozostawcie i komentarz pod filmem. Dziękuję, cześć.